Cześć, siemano widzowie, dzisiaj, tak jak zapowiadałem, sprzedałem całą kiszonkę z biogazowni. Sprzedałem ją wszystko, wszystko sprzedałem, widzicie, pusty silos i mam 552 tysiące dolarów na koncie i za te pieniądze będę chciał kupić nowe pole, będę chciał kupić nowy siewnik i będę chciał kupić nowy ciągnik. Więc dobra, teraz zaczynamy od nowego ciągnika. Czy jak będzie to Case Puma 160. Kup. Co dalej? Dalej nowy siewnik. Nowy siewnik, właściwie drugi, bo już dopiero w sumie kupowałem. Ten ostatnio kupowałem. Teraz sobie kupimy ten. I teraz tak. Miałem coś jeszcze kupić. Pole. Dobra. Więc pole zaraz. A, w sumie no tak. Tym śluterem no to ja muszę podjechać i go sprzedać jeszcze. No tak, no tak, no tak. Jeszcze sprzedam też jedną rzecz. Mianowicie będzie to pług. Wiecie, ten pług, ten malutki taki, ale ja go sprzedam, bo on mi nie jest potrzebny. To on mi nie jest potrzebny. No. I tutaj już stoi Harliman z drugim siewnikiem, no bo będziemy tutaj na dwa siewniki siać. Ale jeszcze to pole nie jest w moim posiadaniu, ale zaraz będzie w moim posiadaniu. Tylko będę musiał kupić teraz. O, moje piękne nowe maszynki. A, jeszcze miałem przyczepę samozbierającą kupić, no tak. Dobra, to zaraz. Sprzedajemy te maszyny. Sprzedaj, sprzedaj i sprzedaj, dobra. A, jeszcze jedna rzecz, czyli obciążnik trzeba mu kupić. No jak będzie ten. No, to już jest maszyna. To już jest maszyna. Gęsior. Podczepiamy siewnik. Mam nadzieję, że on sobie poradzi z tym siewnikiem. No jak nie, to lipa. Oj, nie światło, tylko chciałem zmienić nogę. Będę siał pszenicę, ponieważ... Dobra, najpierw nowe pole, później kupię to przyczepę samozbierającą. Będę siał pszenicę, ponieważ Ponieważ jak będę robić to, zbierał trawę za pomocą przyczepy samozbierającej, to jeszcze będę chciał też zrobić słomę będę chciał zebrać za pomocą przyczepy samozbierającej. Ojeju, co ja żem zrobił? Skoczyłem, dobra, jedziemy tutaj napełnić to pszenicą. Napełniamy. Dobra, mam nadzieję, że ten case sobie da radę z tym siewnikiem. Bo jak nie, to będzie trochę słabo. W sumie. Jak nie, to sobie będzie stał ten siewnik, aż będę miał ciągnik, który to będzie mógł go po prostu ciągnąć. A nie, no ten case powinien sobie dać radę. Jak nie, to tak jak mówiłem, zaparkuję go tam pod wiatą i poczekam, aż kupię sobie lepszy ciągnik od tego po prostu case'a. Dobra, tankujemy to, wsypujemy, tankujemy, jak zwał, tak zwał. Dobra. 100 pro. Więc jedziemy na pole. Ale jedzie, widzę, że 32 km na godzinę, czyli to no tyle samo co mój na przykład Ursus 3 Ahriman. Dobra, ale najpierw... A, jeszcze chciałem jedną rzecz zrobić. Będę chciał w tym polu zlikwidować oto. Ten malutki skrabik, bo on mi nie jest potrzebny. Ja będę miał tutaj tylko problemy, bo będę musiał tu... Nie, ja go po prostu sobie zasieję trawą i tyle. Ten malutki skrabik tam. Dobra, kupujemy najpierw nowe pole. 117 pieniędzy. Tysięcy. Dobra, stać mnie na tą przyczepę samozbierającą, czy nie za bardzo? Gdzie one są? Tu, 115. Stać mnie. Kup. 20 tysięcy zostało. Dobra, odkuję się tam. Więc najpierw trawa i siejemy tutaj. Trawę. Chcę po prostu ten malutki skrawik zlikwidować, bo on mi nie pasuje tu. Dobra, włączamy, opuszczamy, dobra i jedziemy. Może pierwszym to to okej, będzie. No, tam trochę krzywo, ale to tam delikatnie. Tylko. No i teraz to malutkie pole teraz mi się zrobiło tutaj takie malutkie pole. Którego oczywiście nie chcę, dlatego jest tutaj sobie obsiejemy tą trawą.
No. Oj, tam zrobię mijaka małego, zaraz go poprawię. Znowu zrobiłem małego mijaka. Zaraz to spokojnie poprawimy. No więc w następnym odcinku nie wiem w sumie, czy będę słomę zbierać, czy będą sianokosy. Nie wiem, chyba sianokosy bym wolał zrobić najpierw. A jeszcze też na tym moich wcześniejszych polach, no to rośnie tam sobie rzepak, więc też sobie sprzedam, więc zwróci mi się trochę tych pieniędzy. No, więc fajnie, fajnie. Ale jakbym tej kiszonki nie sprzedał, to by mi nie starczyło na te moje dzisiejsze zakupy. Dobra, teraz wchodzimy do... Gdzie on jest? Tutaj. Arliman. I Wiesiek. Jedziesz? Jedzie Wiesiek. Ja też już zmieniam tutaj na pszenicę i też będę jechać. Nie daję rady ten case z tym silnikiem Amazona. Dobra, drugi kombimat, no i jedziemy. Nie no, teraz coś się to będzie bardzo szybko trwał. Bardzo szybko będzie schodził siew. Jeszcze coś ciemno jest. No dobra, taka się... Albo nie, dobra, troszeczkę sobie przyspieszymy czas, żeby szybciej tu się jakieś słońce zrobiło. Tylko żeby mi tam nie zaczęło rosnąć. Teraz może nie zacznę. O, teraz jest fajnie. Wschód słońca fajnie. Wschód słońca idealna pora na sianie.
No. Całkiem fajnie mi to się. Teraz no dopiero kupowałem nowy ciągnik, ale co tam? Kupię sobie jeszcze lepszy ciągnik. Myślę sobie, kupię sobie jeszcze lepszy ciągnik. No co tam mi szkodzi tam? Kupię sobie lepszy ciągnik, będzie fajnie. Ale ja, patrzcie, ile tamten obsiał, a ile ja już obsiałem. No oczywiście dlatego, że ja jadę drugim tempomatem, tamten jedzie pierwszym i że ja mam większy siewnik. No. Ale te żniwa tej pszenicy to raczej sobie zrobię poza odcinkiem. Bo to też sobie żniwa, no to tam wiecie, nie ma nic fajnego w tych żniwach tam. Żniwa jak żniwa będą. Zrobimy... Więc w następnym odcinku nie wiem co będzie. Albo będą sianokosy. Znaczy to tam takie nie będą sianokosy, bo w sumie tam nie będę robić siana, tylko skoszę i zgrabię trawę i najwyżej w następnym, w jeszcze późniejszym odcinku będę zbierać. Albo od razu w następnym odcinku przejdziemy do zbierania słomy na tym polu, więc nie wiem co. Jeszcze. A sianokosy później. Znaczy tam koszenie trawy i zbieranie. Przyczepę same zbierające. Nie wiem co najpierw. Bo nie zbierałem, jak słomę, no to prasowałem, no to prasowałem prasą. A żeby przyczepę same zbierającą, no to jeszcze tak nie robiłem czegoś takiego. Więc to będzie coś nowego. Się w sumie ostatnio był, w sumie w poprzednim odcinku. Ale tam dwa siewy pod rząd. Ten siew to szybko schodzi, patrzcie. Patrzcie jak szybko już. Więc może sobie opryskamy jeszcze to. No, zaraz będzie koniec. Zaraz i po robocie. Zaraz będzie po robocie.
Spróbuję tak ustawić ciągnik, żeby on mi tam dokończył ten mały paseczek. Dobra, a żebym ja dokończył ten, co on zostawił. Jezus, jak on wolno jedzie, serio. Czemu ty, gościu, nie pojedziesz, nie weźmiesz sobie drugiego tempomatu? Nie, ty będziesz na pierwszym jechał. Przecież to ci dłużej tylko schodzi, no. Nie rozumiem tego wieśka. No i dobra. I po siebie. No, Case Puma się też dobrze sprawuje. Tak samo jak mój Harriman nowy, w ogóle zakupiony. Ojej, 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 ojej. Dobra, jedziemy gdzieś to tutaj odstawić. No w sumie tutaj. Może bym to komuś... A, wiem. Tutaj sobie to odstawię, bo przecież pługa tego teraz nie ma, więc jest dodatkowe miejsce. Tutaj. Dobra, to. Ojoj. Oj, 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 oj. Dobra. No i cofamy. Dobra. To co? To sobie opryskamy teraz, nie?
Dobra, tylko muszę tym wieśkiem. Ej, Wiesiek, czemu ty nie dokończyłeś? Patrz. Tu żeś zostawił takiego mijaka. Poprawić mi to masz. Dobra, poprawione. I w sumie tym wieśkiem to ja tutaj gdzieś odjadę. O, tu sobie stój, Wiesiek. W sumie nie wiem, jakie następne pole kupię. Ale to może trochę bardziej w przyszłości, bo w sumie dopiero teraz to kupiłem. Dobra. Pryskamy. To. Żeby tu było jak najwięcej tej pszenicy. Ten opryskiwacz to też już jest duży. Ten opryskiwacz to też jest duży. A ile ma ten samojezdny? Ojej, nie mogę teraz sprawdzić, bo pryskam. A może później sprawdzę trochę. Trochę później może sprawdzę. Ej, gdyby dało się pryskać z większą prędkością. To by było fajne. No nie da się.
No. W sumie zaraz sobie wezmę tą przyczepę samozbierającą, odbiorę może. Pottingera. Dobra, składaj się. Dobra. Stój tu, a ja odbiorę szybko tą przyczepę samozbierającą. No i teraz w sumie już trochę w innych rejonach jestem. Mam pole jakieś, bo wcześniej no to tylko tam obok gospodarki. To też jest tak, a to jest bardziej obok sklepu. To trochę inne rejony. Ło, dobra, dobra. Nie no, tutaj to dużo wejdzie tej słomy, czy tam trawy. Do tej przyczepy samozbierającej. Dobrze widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Cześć!